Znamy projekty zgłoszone do Olsztyneckiego Budżetu Obywatelskiego. W kategorii duże projekty do 200 tysięcy złotych wpłynęło 8 propozycji. Jedna z nich nie spełniała wymogów formalnych, więc została odrzucona. Ostatecznie możemy wybierać spośród 7 propozycji projektów. Wybieg dla psów w Olsztynku. Projekt zakłada stworzenie profesjonalnego wybiegu dla psów na terenie miasta Olsztynka, wyposażonego w urządzenia do uprawiania psich sportów, altanki chroniące przed deszczem, ławki, kosze na śmieci i odchody oraz studzienka z zimną wodą. Teren będzie oświetlony. Wybieg dla psów będzie dostępny do bezpłatnego całodobowego użytkowania dla wszystkich właścicieli czworonogów, w tym także dla turystów. Obiekt byłby dodatkową atrakcją turystyczną dla odwiedzających Olsztynek, którzy decydują się na podróż z psem. Wybieg może służyć również jako miejsce spotkań z behawiorystą lub integracji właścicieli psów, bo wiele osób adoptuje psy ze schroniska i po przejściach, dlatego wymiana doświadczeń byłaby bardzo cenna. Projekt wpisuje się w szeroko rozumiane działania proekologiczne. Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. Modernizacja strażnicy w Olsztynku. Projekt przewiduje stworzenie szatni dla strażaków, pomieszczeń socjalnych dla młodzieżowej drużyny pożarniczej oraz stworzenie punktu alarmowego.
Projekt, który chcemy zrealizować w tym roku z OBO, jest to projekt modernizacja remizy. Chcemy przystosować pomieszczenia, które tutaj posiadamy, no, a są już, można powiedzieć, wiekowe, przystosować je do tego, aby do nas mogła przyjść młodzież, żeby mogli się edukować w naszej jednostce, a jednocześnie chcielibyśmy poprawić również bezpieczeństwo naszych strażaków. Od tego roku mamy młodzieżową drużynę pożarniczą, dla której chcemy też przystosować pomieszczenia, aby mogli w tych pomieszczeniach prowadzić swoje zajęcia.
Przebudowa rozkładu pomieszczeń ułatwi działanie, m.in. przyspieszając łatwiejszą reakcję wyjazdową.
Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić do głosowania na projekt Ochotniczej Straży Pożarnej. Modernizacja jest to następny etap. Tak jak Państwo wiecie, poprzednie etapy zostały zrealizowane. Startujemy po roku odpoczynku. Zrobiliśmy z tamtych OBO to, co zamierzaliśmy i chcemy po prostu zmodernizować teraz jednostkę, aby mogła młodzież przychodzić do nas, jak również i seniorzy. Zapraszam do głosowania na Ochotniczą Straż Pożarną w Olsztynku. Dziękuję za każdy głos.
Scena letnia na plaży miejskiej w Olsztynku, etap drugi. W bieżącym roku w ramach OBO jest realizowana budowa sceny z zadaszeniem. Jednak koszt całkowitego zadania pod nazwą Scena letnia na plaży miejskiej znacznie przekroczył budżet poprzedniej edycji OBO. Pomysłodawcy proponują dokończenie projektu w postaci wybudowania utwardzonej technicznej drogi dojazdowej do sceny A także utwardzenie nawierzchni wokół sceny, to jest wyłożenie polbrukiem lub płytami. Niezbędna jest również widownia. Można wykorzystać rzeźbę terenu, naturalne nachylenie, bez budowania dodatkowych schodów i nadmiernej ingerencji w to miejsce. Zamiast tego można na przykład sezonowo zakupić leżaki, koce, siedziska. Wystarczy nawet ilość 100 miejsc, drewniane ławki na betonowych słupkach. Dokończenie tego projektu ma służyć zarówno mieszkańcom, jak i turystom licznie odwiedzającym Olsztynek.
Znajdujemy się na plaży miejskiej w Olsztynku, a Olsztynek ma to szczęście jako jedno z niewielu miasteczek, które ma swoją plażę i właśnie dzięki projektom OBO staje się z roku na rok piękniejszy. Jest to miejsce, które w tej chwili jest takim ulubionym miejscem dla całych rodzin, spacerowym, wypoczynkowym, rekreacyjnym, a dzięki Państwu może stać się również miejscem kulturalnym, bo pomysłów jest wiele na to miejsce. W tle scena letnia. Brakuje jeszcze miejsc w postaci amfiteatru i w tym roku złożyliśmy projekt na amfiteatr, na miejsca wypoczynkowe dla Państwa. Dlatego głosujcie na amfiteatr na plaży miejskiej w Olsztynku. Dzięki Wam powstało to miejsce, a powstanie jeszcze więcej.
Miejskie punkty drobnych elektroodpadów. Projekt przewiduje ustawienie 3 miejskich punktów elektroodpadów na terenie miasta Olsztynek. Będzie można do nich wrzucać zużyte baterie, żarówki energooszczędne i zwykłe, nieużywane stare telefony komórkowe, drobne odpady elektryczne i elektroniczne, np. kalkulatory, piloty do sprzętów domowych i tym podobne, płyty CD, zużyte tonery i kartridże. Realizacja projektu przyczyni się do podniesienia świadomości ekologicznej mieszkańców, jak również wpłynie pozytywnie na większą dbałość o lokalne środowisko. Odpady z urządzenia trafią do przeku w Olsztynku. Punkty zostaną zlokalizowane na terenie miasta Olsztynka, np. przed MOPS-em, przed Centrum Zdrowia NFZ czy przed Stadionem Olimpii Olsztynek. Renowacja muru przy ulicy Mazurskiej wraz z wykonaniem murali. Celem projektu jest renowacja muru wraz ze stworzeniem murali o wysokiej wartości artystycznej na odnowionych ścianach przy ulicy Mazurskiej nieopodal centrum Olsztynka. Murale będą nawiązywać do historii miasta oraz jego atrakcji, potencjału. Renowacja rozwiąże problem niszczejącego muru oraz odpadających tynków, jak również wpisze się w cykl pozostałych zmian na ulicy Mazurskiej. Po wykonaniu nowej nawierzchni drogi oraz położeniu nowego chodnika na ulicy Mazurskiej jest jedyny zaniedbany element należący do miasta, wymagający pilnego remontu w związku z lokalizacją niemal w centrum Olsztynka. Kolorowa kraina gier chodnikowych, kontynuacja zagospodarowania Przyzamcza na jeszcze bardziej tętniący życiem park sportu, kultury i rozrywki. Zestaw gier chodnikowych, gry w klasę, węże, drabiny twister, naniesione trwale na powierzchni chodnika. Gry podwórkowe to znakomita rekreacja na świeżym powietrzu. Wielu z nas pamięta grę w klasy, w którą można było grać godzinami. Kolorowe plansze to idealny sposób na zachętę do zabawy ruchowej i poprawę samopoczucia. Są alternatywą dla wszelkich urządzeń elektronicznych, takich jak telefony i tablety.
które często w zbyt dużym stopniu pochłaniają nawet młodsze dzieci. Każdy dzieciak znajdzie coś dla siebie i z przyjemnością będzie przychodził do pełnego gier chodnikowych, parku sportu, kultury i rozrywki. Projekt przewiduje lokalizację na odcinku około 130 metrów w sąsiedztwie istniejącego placu zabaw, stanowiąc dopełnienie i urozmaicenie istniejącej strefy zabaw dla dzieci. Defibrylatory dla lokalnych instytucji publicznych. Nowe możliwości szansą na uratowanie ludzkiego życia. Projekt zakłada zakup nowoczesnych urządzeń ratowania zdrowia i życia. Zostaną zlokalizowane w lokalnych instytucjach, czyli miejscach, gdzie przebywa najwięcej mieszkańców miasta. Dodatkowo w ramach projektu zostaną przeprowadzone szkolenia z zakresu pierwszej pomocy i obsługi EED dla mieszkańców i pracowników instytucji publicznych. W ramach projektu zostanie zakupionych 8 urządzeń dla lokalnych instytucji. Ich lokalizacja to Kino Grunwald w Olsztynku, Miejska Biblioteka Publiczna w Olsztynku, Miejski Dom Kultury w Olsztynku, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, Przedszkole i Żłobek Miejski, Szkoła Podstawowa nr 1 imienia Noblistów Polskich w Olsztynku, Szkoła nr 2 imienia Witolda Pileckiego w Olsztynku, Zabytkowa Wieża Ciśnień. Defibrylatory będą zlokalizowane w widocznych i ogólnodostępnych miejscach. Wczesna defibrylacja zwiększa szanse na przeżycie nawet o 75%. Z tego powodu dostęp do tych urządzeń staje się obowiązującym na świecie standardem. Zgodnie z wytycznymi organizacji międzynarodowych urządzenia te powinny znajdować się tam, gdzie występują duże skupiska ludzi. Głosowanie na projekty potrwa od 26 sierpnia do 12 września do godziny 15. Swój głos będzie można oddać w wybranych punktach na terenie miasta oraz internetowo na stronie obo.olsztynek.pl.